Nie wiem, wracam powoli? Mam nadzieję, że powoli wracam. Coś mi wyjebało neta. Momencik, może zobaczyć, bo mi coś tutaj... Kurwa, taki prywatny do chuja. To jednak coś tam się trochę pochwyciło mi, dobra, ale już powoli wracam. Kurwa, tam się wyjebę pewnie w komendzie pizdu gdzieś. Dobra, na szczęście nie. Yy, dobra. Tak, tak, dostosowywanie, zaplanowanie. Tu. Dobra. Wracam, wracam już. Wracam już. Coś mi wypierniczyło live'a, nie wiem czemu. Jednak chyba było za ładnie tym wszystkim, ale powolutku, a tak godzinę praktycznie się nic nie stanie, jak wywali. A jednak wiadomo, internet mobilny to trochę tak plusy i minusy, ale ważne, że o, muszę wysypać. Yy. Cyk, dobra. Tak, tak i tak, że tamte dwa przyczepy pójdą do yy, browaru tutaj, a reszta pójdzie na młyn raczej. Pszenica będzie zostawiona wszystko właśnie do tego użytku. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest git. A teraz się zastanawiam, bo nic nie widać, nic nie słychać. Dobra, chyba będzie git.
Dobra. Chyba to będzie dobrze. Mam cichą nadzieję. Wszystko się teraz unormowało. No. To będzie wszystko git. Dobra. To co, lecimy dalej. Bez zbędnego przedłużania. Yy, wybaczcie, no takie kwestia taka... Chyba. Spojrzałem teraz na, na ten, na, na drugi monitor. Yy, kwestia tego, że właśnie mój internet jest mobilny. Tak na knoci. No. Mam nadzieję, że niedługo będzie światłowód. Cichą nadzieję będę miał. Wtedy to już będzie elegancko. To wszystko? Dobra, dobra. Mam nadzieję. Dobra, lecimy. Dopiero jedna pola, część pola można powiedzieć, będzie ścięta. Kurwa, ile nawozu zużyte, ile nasion zużyte, mój Boże. Yy. A, dobra, bo to było spierdolony save. Miałem. Yy, znajdźki, zużyte, bo ścięte drzewo, ukończone misje, cztery, czas gry. dwieście osiem godzin. Mało. dwieście osiem godzin na takim save'ie. A ogólnie, czekajcie, ile to można dochodzić, tak? dwieście sześćdziesiąt sześć godzin ogólnie. Nie, nie, kurwa. O, ja to powiem. Chuja. Dobra. dwieście sześćdziesiąt sześć godzin od premiery. Ja pierdolę, żebym se nagrał tego farminga. Naprawdę. Szok. Dobra. Mam nadzieję, że teraz jakoś tam dociągniemy teraz chociaż trochę tego live'a jeszcze chwilę. Została tam ta strona. Kurwa, naprawdę muszę chyba ma, tego Holanda wyprosić tego z garażu. Przeprosić i go wyciągnąć. Ten case jednak niby miał być pomocny dużo, ale jednak dużo się nie zmieniło. Dobra. A jednak coś, na coś trzeba będzie później zmieniać to. Nie ma tego złego. Yy, tak, dwa kombajny będą stały teraz. Będą w użytku w razie W. Będą swoje. Zacznę na odcinku, a będę <laughs> kończył na live'ie. Co do czego dojdzie, bo naprawdę tamto pole to mi się zdaje, że będzie lekka dwa godziny ogarniania tego pola, jak patrzę, mój Boże. To lekko dwie godziny. Eee, a tu już będzie pikuś. A zobaczmy, no, tak pokazałem tam, postawiłem to przetwórstwo.
Czekajcie, czy ja miałem owsa, kurna, na, na młyn nie zawieźć? Tak sobie myślę teraz. Tak, owiec miał iść na, na młyn, a musiałem trochę zostawić na pewno dla kurczaków, może zawieźć. Zostawić. E, no odjebał lipę jak w poprzednim sezonie. Później zapierniczałem i kupowałem wszystko zboże dla kurczaków, bo nie miałem. Yy... No teraz tak, przejadę tak, tak. Powinno być git. Prześniak wytnę. Mamy dwa przejścia, dwa prześniaki z tamtej strony, żeby pracownik będzie był nie rypnął. No coś takiego będzie chyba. Kurwa, to się wściekli many. Kurwa, kubło to się wściekli. On tak się piłuje dzisiaj? O kurwa. siedemdziesiąt stopni karta graficzna. Po co jak to siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa procent? Ja pierdolę. O tak kurwa piłuje. Chyba chuj tam. Ważne, że działa. I się nie dzieje. Na pewno sobie komputer to będzie kurwa dwunastodzeniowy. Pierdolę. Ja może dwunasty to nie będzie tyle kasy na pewno. Dobra. Ja sobie zostawię ten prostokąt do ogarnięcia. Kurwa, masz te panele posprzedawać, posprzedawać od nowa. Dobra, i leci. Przebudowa miała być na setny odcinek, ja tak kurwa zrobiłem, ale przebudowy nie zrobiłem. Eee, Jezu. Czekajcie, budowa. Tak chciałem zrobić taki jeden myk, ale kurwa się boję trochę. Dobra, chuj. Że do samego odcinku będę musiał ogarnąć. Dać tu wiatę. Yy, I wstawić coś innego. Tutaj do moich maszynek cudownych. Dobra, lecimy. Do tych maszyn, bo to już naprawdę się nie ma gdzie mieścić z tymi maszynami. Cześć, cześć Mati. Nie wiem, wywaliło mi neta niestety, no co poradzić. Mobilny internet nie zawsze jest dobry, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest. Dobra. Yy... No chwilę. Kiedyś było tak, że bez problemu wlatywałem od razu z live'em, a teraz coś tam z tym O B S-em się kurwa knoci. I jest trochę dupa na to zrobić. Ale tragedii nie ma. Szybko i tak się miarę powróciło.
Jest nieźle. Co to? Wszystkie to Holanda trzeba odpowiedzieć, wziąć jeszcze, odpalić. Tak. No, no kombajn mi głupie była opcja. Dobra, to tak trzeba chyba zrobić. New Holland jest tam, wtedy, tu, tam. Dobra, chuj to. Ja sobie te kawałki będę ciął, to będę na dwa lastał. No jednak tego nowego byczka chciałem wykorzystać bardziej na tych zbożach, a tu troszeczkę słabo. Jednak tak dużej przerobowości nie ma, no tylko ile tam jest? Półtora tony więcej z tego. Jest garaż kombajny. tysiąc pięć tona, pięć, dziesięć pięćset, tysiąc dwieście litrów więcej jakby. Nie. To trochę tak delikatnie zrypałem, a ile będę mógł za New Hollanda wziąć? Kurwa, to jeszcze zajebisty pieniądz. Czy zajebisty pieniądz jest? Chyba ile case'y dawałem? trzysta jeden. Kurwa, coś tu nie pasi. Chuj tam. Nie no, ale muszę na dwa kombajny mieć. Kurwa, też. To nie co, żeby szachować na odcinkach w późniejszym czasie. Trochę będzie New Holland, będzie trochę case sobie popierniczał. Dobra, to tak nie będzie. Niech sobie tu tnie. Ja sobie zobaczę, ile tu mniej więcej tego tonażu jest. dziewięćdziesiąt dziewięć, nie, dwadzieścia sześć ton. dwadzieścia sześć i pół. Dobra. To nie chypię tam. Może podjechać nim. Podjechać tam, żeby do wysypu było lepiej. To nie kipować wszystkiego wy. Yy. Moje to tnie, ja sobie tu odjadę makornikiem drugim. dziewiętnaście i pół tony. Kurczaki ile w tym kurniku biorą? No ja nie pamiętam już.
Tak będzie wysypywał się. Kurczaki ileś ta jajków dały? Mało. Ale jajka są po ile? Mm, no, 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 jajka, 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 jajka. cztery trzysta. A jego szyby wpadły jeszcze, bo nie patrzył. Mam teraz coś sprzedać? Nie mam. Ech. Poza odcinkiem to ja wiem, jak sprzedaję, nie chciałem tego na, na live pokazywał, byś tam nie ukrzyżowali. Jajka będzie trzeba sprzedawać w późniejszym czasie. Kurwa. Duży. Cyk. Jedziemy dalej. Tutaj już dużo tego nie będzie raczej. Tego zboża. Tak zasypię tamtą przyczepę. Teraz idzie na... Brała będzie szła. Eee... Tamta pójdzie jeszcze jedna przyczepa na młyn. No dwadzieścia pięć tonka powinno starczyć. Tam dwadzieścia, no dwadzieścia pięć tonka na kur powinno starczyć na... Znaczy chyba więcej nie w Tyrynio. Eee, a tam to zobaczymy, to co przyjdzie do tego pola, jak będzie, tak będzie. Eee, bo na pewno trochę jeszcze tej mąki będę chciał z tego owsa jeszcze wziąć. Owiec cały pójdzie na mąkę, o. Tutaj chyba z tego co widzę, to nie mam z tego. Pszenica, jęczmień miodowy, truskawkowy. Da się ustawić tak, żeby to szło wszystko na tamten tyjek na? Bo te piwo miodowe naprawdę mm, byłoby ciekawe. Czekajcie, czy da się teraz tak zrobić? Ja bym to wziął. Włącz. Kurwa, ja mogę to wszystko jednak włączyć?
Nie wiedziałem, że odnajdę cię. Każdy szuka kogoś,
Coś kurwa mi się pojebało, jak ja widzę teraz. Przechowywanie, przechowywanie.
Jesteś odpowiedzią na modlitwę mą, tą jedyną wyjątkową, O, w mojej głowie pozostanie jeden sen. Znak z nieba, znak, że to
Sprzedaż. Ja mogę wszystko włączyć? Czemu tak kurwa nie zrobiłem wcześniej? A jestem baranem, co nie? Zajebiste. Czyli jedna, jedna szklarnia byłaby mi jeszcze więcej kurwa kasy, a ja siedzę jak ja nie powiem co. Yy, I spierniczam sobie sprawę. Ja pierdolę. Dobra, nie było tematu. No, bierzemy tego makornika, kipojem. Hmm. Rozsypałem sprawę, bo bym dużo więcej kasy dostał. Mam teraz przewinął sobie do tej dziewiątej. Ile to będzie teraz yy, kasy? Trochę będzie. Ale dopiero teraz zajem... Mmm, pięknie. Pomyślałem. Fishing Master, no może być, było lepiej. Bywało lepiej, o. Ale to musiałbyś wrócić do początku live, jak to mówiłem, co tam u mnie było, co mi jest. Ale yy, jak może jeszcze, nie no, poprzedniego live'a, bo to przecież tego wyrzuciło. Wspomniałem. Yy, ale ogólnie no, nie jest tragicznie. Mogło być lepiej, ale kasę jakoś żyć. Tragedii nie ma. Yy, co miałem powiedzieć teraz jeszcze? Wątek straciłem. Dziesiąta godzina, to dlatego może. Yy, dobra, tu nie zostało dużo. A jeszcze chwilę. Ale jedno długo będę kończył tego live'a. Bo to sobota. A w sobotę jest najwięcej roboty. Kurwa, header włączyłem. Wiem, header, zajebisty jestem. Pasował? Jak kurwa, nie jak tak, dobra. Pasuje. No do do końca będę kończył, jeszcze najwyżej robię jeszcze, może na następnym live'ie dokończę złoża.
Kurwa, ten dość mnie kurwa kłóci. Że mały. Ogólnie patrząc, to jest dwieście trzydzieści siedem koni. Tylko. Na ten moment. Tak dużo szału nie będzie robił. A dobra, produkcja jest kupiona. Więc na przyszły odcinek po niedzieli. Może jutro będzie jeszcze odcinek. Nie, pojutrze. Na niedzielę. Bo to się ogarnąć może. Yy, z farminga. Ma jakiś live może z czegoś innego. Tylko internet pozwoli, miałem możliwości. O. Ale tu zjebałem sprawę, to naprawdę jestem w szoku. Ja myślę tylko, że jedna produkcja na szklarni może być.
Bilans nie zgadza się dawno, to niestety nie parę chwil. Tak no zakończmy w pokoju, niech orkiestra spokojnie kieruje się w stronę drzwi. Znów kolejny weekend, nie mam siły krzyczeć, została nam korespondencja. Dialogi zamieniamy w nowe listy, to wcale mi się nie uśmiecha.
No i chuj. Człowiek uczy się na błędach. Dobra. Yy, tych przejazdów zostało niedużo. Dobra, to sobie poza odcinkiem. To co? No dzisiejszym live byłoby to na tyle. Dzięki za obecność i